Siemanko mordeczki, witam was Seba, witam was na naszej nowej serii na naszym kanale. Seria pod tytułem Gotuj z dresem, gdzie ja i Adi na zmianę będziemy przyrządzać fajne, pyszne rzeczy. W dzisiejszym odcinku wasz szef kuchni Seba przygotuje specjalnie dla was yy, spaghetti bilońskie, znaczy bolońskie, znaczy po prostu spaghetti, wiecie, makaron, mięso i, i sos. Ale zanim do tego przejdziemy, zostawcie teraz łapkę w górę, subskrypcję, dzwoneczek, aby być na bieżąco z tymi filmami i napiszcie w komentarzu gotuj z nami Seba, a przypnę wam serduszko. Okej, jeżeli chcemy przejść do produkcji naszego spaghetti, znaczy spaghetti, no to w pierwszej kolejności musimy ugotować wodę na makaron.
Seba, tyle razy ci mówiłam, że wodę na makaron gotuje się w garnku, a nie czajniku.
No, no dobra, dobra. Yy, dobra kobieta Karyna nam przed chwilą pomogła. Wodę na makaron gotuje się w garnku, także wkładamy i czekamy.
Seba, wyjmij ten czajnik i nalej wody do garnka.
A, w ten sposób. No, no to nalewamy. Okej, etap drugi robienia spaghetti to e, czas pokroić warzywa. Tutaj mamy tak, pomidorka, mamy taką pieczarkę oraz mamy czosnek. To wszystko musimy pokroić i potem opowiem wam co dalej. Słuchajcie kochani, taka anegdotka <laughs> a propos pieczarek. Mój kolega nazywa się Krystian. <laughs> Znaczy ma na nazwisko Pieczarski, no. <laughs> Ty, ale co ty mnie nagrywasz? Co ty mnie, ty, co ty?
Ale, ale nagrywamy odcinek, że gotujesz.
Kto gotuje?
Ty.
A, a, spoko. Okej, jak już patelnię mamy nagrzaną, no to czas y, po, polać ją olejem silnikowym. Sil, to miał być silnikowy?
Yy, rzepakowy.
Y, że jaki?
Rzepak.
A, to trzeba polać olejem taką patelnię, a potem można na nią wrzucić mięsko. Jak już są bąbelki w wodzie, to znaczy, że czas dodać makaron. Jak mięsko nabrało nam już takiego y, bialutkiego koloru, to czas dodać do niego wszystkie owoce. Także dodajemy tutaj pieczarki, y, pomidorka, no i ten sprasowany czosnek. I wszystko razem tutaj zostawiamy, żeby się zaprzyjaźniło, zakolegowało, żeby se pogadali, wymienili się kontaktami, no żeby się zziomkowali. Jak już widzicie, że mięsko jest usmażone, no to dodajecie tutaj takiego... Ty, ty, widziałeś? Ty, co to jest? Y, Passata? Y, czyli co? Ci weganie to teraz robią sos nawet z samochodów? Przecież, przecież taki Volkswagen Passat to, to on też czuje, przecież to ma silnik, skrzynię biegów, uszczelkę pod głownią, przecież to nie można zmienić biegu bez sprzęgła. Masakra. Dobra, a więc dolewamy sosiwa do mięsiwa i czekamy kilka minut, żeby się zaprzyjaźniło.
No, także sprawdzamy, czy makaron jest mięciutki, czy jest ten.
Eee, al dente.
Ten. Co, co ty powiedziałeś?
No al dente, makaron al dente.
Makaron denty? Co ty mówisz? To nie jest żaden makaron denty, to jest yy, charakterny makaron dla charakternych ludzi, nie żadnych lamusów dętych, konfidentów, no. Uważaj sobie, ale jest mięciutki. Można już go tutaj yy, wlać. Okej, owoce, mięsko i sosik nam się już tutaj zaprzyjaźniły. Wszystko jest gotowe, pora podać to na talerzu. Jak już nałożyliśmy tutaj mięciutki makaronik, a nie żaden denty, to dodajemy sosiwka razem z mięskiem. Jako że kiedyś znałem Mariano Italiano, to on był właśnie z Italii i dał mi tak, taki przepisik, że do spaghetti trzeba dodać sera mozzarella. I właśnie teraz tutaj posypiemy to troszeczkę tą mozzarellą. Voila! Okej, czyli tak, spaghetti dresiarza jest gotowe, yy, mam nadzieję, że jest również smaczne, jak fajnie wygląda. A jeżeli wy chcecie yy, następne odcinki z tej serii, to napiszcie teraz w komentarzu swoją propozycję, co mamy dla was razem z Adim ugotować. Widzimy się w następnym odcinku. Siema!